Ej, stary, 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 widzę Surface'a kupiłeś nowego.
A nie, zaskoczę cię, to nie jest Surface, słuchaj, to jest laptop z Chin, firmy KUU, także faktycznie wygląda jak Surface, działa jak Surface, nawet jakość wykonania naprawdę super, ale kosztuje znacznie mniej.
Jak? No. Nie słyszałem o tym. No. Okej.
Jak myślisz, ile kosztuje?
Nie wiem, pięć, sześć tysięcy?
A tutaj cię zaskoczę, kosztuje dwa razy mniej niż Surface, czyli około trzy tysiące sześćset złotych.
Okej. No, ciekawe jak działa.
No to przekonajmy się w dzisiejszym odcinku. Od czasu do czasu pokazujemy Wam na kanale różnego rodzaju laptopy, ale zazwyczaj są to laptopy takich głównych, najbardziej znanych producentów. A dzisiaj mam dla Was ciekawostkę, bo jest to laptop prosto z Chin, marki KUU, której pewnie nie znacie, ale zaraz poznacie. Jest to konkretnie laptop dwa w jednym, czyli taki tablet z doczepianą klawiaturą, no i oczywiście jako że tablet, no to mamy tutaj dotykowy ekran. A w zasadzie nie byle jaki laptop, bo wyposażony w procesor Intel Core i siedem, czyli bardzo wydajną jednostkę. Co zatem oferuje taki sprzęt? No i jak to jest możliwe, że Chińczycy zrobili takiego laptopa z taką wydajną specyfikacją i to w cenie dwa razy niższej niż flagowa konkurencja, czyli sprzęt od Microsoftu na przykład. O tym w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiejszy film powstał przy współpracy z producentem tego laptopa, czyli firmą KUU, która dostarczyła nam właśnie ten model, a zatem Lebooka Pro do nagrania dzisiejszego odcinka. Laptopy dwa w jednym, nie da się ukryć, nie miały łatwych początków. No przede wszystkim często były wykonane z niskiej jakości materiałów, nie było do nich akcesoriów, generalnie źle się z nich korzystało, przede wszystkim również dlatego, że były mało wydajne. Ale to na szczęście już przeszłość i wiele producentów udowodniło, że da się zrobić fajnego laptopa, tableto laptopa dwa w jednym z dobrą wydajnością, no ale niestety często one kosztowały bardzo dużo pieniędzy i nadal kosztują siedem, osiem, dziewięć czy dziesięć tysięcy złotych, szczególnie jeżeli mówimy o właśnie mm, tak zwanych Surface'ach. Natomiast tutaj mamy laptop prosto z Chin, ale nie do końca prosto z Chin, bo można go kupić normalnie na Allegro. Zresztą link do ceny macie w opisie. My tutaj mamy specyfikację właśnie z procesorem Intel Core i siedem oraz pięćset dwunastoma gigabajtami pamięci wbudowanej, no i szesnastoma gigabajtami pamięci RAM, więc jest to całkiem naprawdę dobra specyfikacja, wydajna specyfikacja. Co prawda procesor Core i siedem jest tutaj ósmej generacji, ale mimo to naprawdę robi to wrażenie. Ale dlaczego robi to wrażenie? Ano dlatego, że KUU Lebook Pro można dorwać w atrakcyjnej cenie, stosunkowo atrakcyjnej cenie, bo porównując właśnie do tych konkurencyjnych konstrukcji, no to wydaje się, że wręcz za pół darmo można go nabyć. No i jeżeli Wam się wydaje, że trzeba było na czymś przyoszczędzić, żeby za połowę ceny sprzedawać laptopa dwa w jednym z taką samą wydajnością, czy z porównywalną wydajnością, No to macie rację, trzeba było przeoszczędzić, ale niekoniecznie na jakości wykonania, bo obudowa została tutaj wykonana nie z aluminium, a ze stopu magnezu, który jest jeszcze wytrzymalnym tworzywem i dzięki temu również nie wpływa tak bardzo na wagę urządzenia. Stop magnezu jest lżejszy od aluminium, dzięki czemu całe urządzenie jest naprawdę lekkie. A więc ile taki laptop dwa w jednym waży? A no zaledwie nieco ponad jeden kilogram, dokładnie jeden kilogram i siedemnaście setnych, więc myślę, że imponujący wynik. Jak się okazuje, Chińczycy nie przyoszczędzili także na ekranie, bo konstrukcja jest tutaj całkiem zacna. Matryca o przekątnej dwanaście i sześć dziesiątych cala wykonana w technologii I P S. Ekran jest zresztą dotykowy. Matryca ma dziesięć punktów dotyku, no i obsługę rysika, który, uwaga, jest w zestawie. Co prawda ładowany na mikro U S B, co jest dosyć dziwnym rozwiązaniem, no ale właśnie tutaj między innymi udało się zaoszczędzić. Lepiej mieć lepszy ekran o wyższej rozdzielczości, czy lepszą jakość wykonania, no a nieco gorszy rysik, bo rysik zawsze można sobie dokupić lepszy. No a ekranu już jest gorzej, znaczy można też dokupić, ale trudniej go wymienić niż rysik. Ale na szczęście rysik ma magnes i można go sobie przycumować do krawędzi urządzenia, ale się w taki sposób nie ładuje. Niestety się ładuje za pomocą mikro U S B, jak już mówiłem. No i jak to laptopy dwa w jednym, no to klawiatura jest doczepiana, jest taka leciutka, oczywiście trzeba się do niej przyzwyczaić, a na górze jest jednostka centralna, która jest tak naprawdę w zasadzie tabletem, który można używać de facto jako tablet, jako zupełnie osobne urządzenie z ekranem dotykowym. No ale tutaj również ciekawostka jest taka, że u góry mamy przycisk zasilania, który ma wbudowany czytnik linii papilarnych i to w stu procentach kompatybilny z systemem Windows Hello, czyli możemy go zintegrować właśnie z systemem Windows. Zresztą ten laptop również przychodzi do Was właśnie z zainstalowanym już systemem Windows. Niemniej jednak, jeżeli połączymy ze sobą jakość wykonania, ten stop magnezu, tę wydajną specyfikację, ten naprawdę całkiem imponujący ekran, to po prostu takiego laptopa dwa w jednym w polskiej dystrybucji od wiodących producentów w takiej cenie zwyczajnie nie kupicie. Ja przyznam Wam się szczerze, że nie jestem wielkim fanem tych konstrukcji takich dwa w jednych hybrydowych, no ze względu na to, że mają tę miękką klawiaturę. No ona moim zdaniem jest no takim jednak minusem, przynajmniej dla mnie, ale są oczywiście zwolennicy takiego rozwiązania. No i oczywiście też z drugiej strony, jeżeli miałbym wybierać pomiędzy laptopem tradycyjnym, który byłby znacznie, znacznie mniej wydajny, a czymś takim, co ma tę klawiaturę miękką, ale jest z kolei dużo, dużo bardziej wydajny, no to wiadomo, że wtedy powiedziałbym, no okej, klawiatura klawiaturą, ale jednak wydajność czy jakość wyświetlanego obrazu się liczy dla mnie bardziej. Ten sprzęt się oczywiście nadaje idealnie do różnego rodzaju pracy biurowej czy też nauki, ale ma też swoje ograniczenia w związku z tym, jaką konstrukcję prezentuje. Oczywiście łatwo jest odczepić jednostkę centralną od klawiatury, to wszystko Tutaj jest połączone ze sobą magnetycznie. No wiadomo, że też środek ciężkości jest taki, że mamy tutaj tę specjalną metalową podstawkę. Ona też w ogóle tutaj nie ma żadnych gumek, więc jeżeli trzymacie tego laptopa na jakiejś takiej delikatnej powierzchni, to się może ta powierzchnia porysować. Fajnie, żeby tam były jakieś gumki. No ale jeżeli tej podstawki by nie było, no to dzieje się... To się dzieje, czyli po prostu nam opada, no bo wiadomo, że klawiatura jest na tyle lekka, że nam nie przytrzyma tej jednostki centralnej, no i w drugą stronę dzieje się to samo. Dlatego jest ta podstawka z tyłu. W związku z tym ta konstrukcja nie do końca nadaje się do pracy w podróży, gdzieś tam na kolanach, w pociągu, w samolocie. To już nie będzie aż tak wygodne, ale jeżeli macie chociaż kawałek blatu, oczywiście odpowiednio duży i rozłożycie sobie ten komputer do pracy, to możecie to zrobić. Zresztą to urządzenie jest na tyle wydajne, że nawet da radę odpalić tam na przykład C S A. Oczywiście w najniższej możliwej rozdzielczości, ale da radę na zintegrowanej grafice właśnie w procesorze Intela ósmej generacji. Ten rysik, który jest w zestawie, oczywiście działa i da się z niego korzystać całkiem fajnie. Co prawda minusem jest to, że trzeba go włączyć przed każdorazowym jakby używaniem, natomiast wykrywa cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć poziomów nacisku i oczywiście współpracują z tym ekranem dotykowym z dziesięciopunktowym dotykiem, natomiast jego minusem jest to drugim, że, czy w zasadzie trzecim, że po prostu ma jednak opóźnienie, więc do jakiegoś rysowania tego typu rzeczy czy pisania, to po prostu będzie to trochę mimo wszystko niewygodne, ale rysik zawsze można wymienić na inny. Co do miękkiej klawiatury, to tak jak mówiłem, ja nie jestem wielkim fanem, ale może wy jesteście, więc możecie dać znać w komentarzu. Samo pisanie po niej nie jest generalnie niewygodne, całkiem dobrze się, całkiem dobrze, całkiem wygodnie się to robi, ale po prostu mnie bardziej irytuje cała ta konstrukcja, jakby wady za tym idące, natomiast sama klawiatura jest całkiem dobra i uwaga, co ciekawe, również pozytywnie mnie gładzik zaskoczył. Zawsze te gładziki takie wydają mi się dziwne w tych miękkich klawiaturach, a tutaj ten gładzik naprawdę działa dobrze. Ma fajny klik i jest całkiem spory, w związku z czym ten komputer, pomimo że jest to laptop, tablet dwa w jednym, to nadal przypomina swoją konstrukcją takiego małego, tradycyjnego laptopa i te wymiary klawiatury, jak i gładzika również nawiązują właśnie do takiego normalnego laptopa. Ale jestem ciekaw waszej opinii, jaką klawiaturę wy preferujecie, czy właśnie do takiej tabletowej klawiaturze też wam się dobrze pisze, to znaczy na takiej tabletowej, w sensie, że doczepianej do tabletu. E, dajcie znać w komentarzu. Pewnie was interesuje, jak się tutaj sprawuje bateria. No więc generalnie mniej więcej do pięciu godzin użytkowania tego komputera ta bateria pozwala. Ma ona dokładnie pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin i producent podaje tutaj dokładne wartości, że w przypadku oglądania filmów jest to do czterech godzin, w przypadku przeglądania internetu do pięciu godzin, a w przypadku pracy biurowej maksymalnie już i pewnie przy bardzo niskiej jakości do siedmiu godzin. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, to ten laptop ma takie momenty, że czasami jest bardzo głośny, znaczy bardzo głośny, może nie tyle, że jest bardzo głośny, ale po prostu wentylatory chodzą cały czas, ale czasami pomaga po prostu zamknięcie jakiejś aplikacji, ewentualnie uruchomienie ponownie systemu i on jest cichy, bezgłośny, tak jak w tym przypadku nawet jest uruchomiony tutaj Cinebench w tle i e, Internet Explorer, czy tam w zasadzie Edge, No i on w tym momencie jest bezgłośny, więc generalnie nie ma problemu. Też ma dobre odprowadzanie ciepła, to znaczy oczywiście, że ta obudowa jest ze stopu magnezu, to ona się nagrzewa, no ale to właśnie oznacza, że fajnie od tego procesora jest odprowadzane ciepło i nie przegrzewa się zanadto. Nawet kiedy uruchomiliśmy benchmarki czy tam grę, to on nie był jakiś taki super gorący, że nie dało się go dotknąć, więc generalnie kultura pracy moim zdaniem w porządku. No dobra, z dziwnych rzeczy to na pewno jest ładowarka dołączona do opakowania, która jest niskiej jakości i widać to zarówno po wyglądzie, jak i po tym, że jest naprawdę bardzo, bardzo lekka. Więc na pewno na tym przeoszczędzili dość mocno, ale jest przynajmniej kabel U S B C U S B C w zestawie, ale mimo wszystko ładowarkę polecałbym sobie zakupić jakąś inną, bo to nie jest jakiś duży wydatek, a nie wiem, czy ta będzie bezpieczna. Znaczy podejrzewam, że jest bezpieczna, no bo sprzęt jest normalnie sprzedawany w Polsce, ale wygląda dziwnie i jest dziwnie lekka. W opakowaniu nie ma też przewodu mikro U S B do ładowania tego rysika, ale myślę, że każdy w domu przewód mikro U S B ma. Natomiast trzeba to zaznaczyć. No i trzeci minus, który rzucił mi się w oczy, to są głośniki. Głośniki są naprawdę niskiej jakości, znaczy może nie tyle niskiej jakości, co grają bardzo, bardzo cicho i nie mają kompletnie basu, więc też musicie mieć to na uwadze, że no głośniki nie są mocną stroną tego komputera. Ale, ale jest gniazdo mini jack, więc można sobie słuchaweczki podpiąć nawet przewodowo, czy też jakieś głośniki, jeżeli pracujecie na tym sprzęcie stacjonarnie. Dziwna w tym komputerze jest też podświetlana klawiatura, to znaczy ona jest podświetlana, więc tam w ciemności coś widać, natomiast problemem jest to, że nie ma wycięć na literki w klawiaturze, czyli podświetlany jest tylko tak naprawdę od spodu i to podświetlenie nie przechodzi przez klawisze, tak jak w normalnych laptopach, w związku z czym no jakby to podświetlenie daje mało, ale jest i w faktycznej, kompletnej ciemności coś tam będzie Wam dawać. No i druga, trzecia czy czwarta już bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o minusy, to jest brak powłoki oleofobowej na tym ekranie. On się niesamowicie mocno palcuje, no szczególnie, że jest też błyszczący, no bo jest dotykowy, jest to matryca I P S, więc tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. Trudno jest go doczyścić, ale w tym momencie, jeżeli nie korzystacie, tak jak ja w tym momencie nie korzystacie z ekranu dotykowego, to oczywiście jest ok. Natomiast kiedy zaczniecie go dotykać, palcować, no to będzie już gorzej, ale jest na to rozwiązanie. Można oczywiście dokupić specjalną folię, przykleić sobie na ten ekran, no i problem będzie rozwiązany. No gdzieś musieli przeoszczędzić, ale lepiej, że w tych aspektach, niż właśnie dawać gorszą specyfikację czy gorszy ekran chociażby. No dobra, ale przyszedł czas na plusy. No i pierwszym podstawowym plusem takiego komputera jest oczywiście stosunek jakości do ceny. No za około trzy tysiące sześćset złotych takiego komputera o takiej specyfikacji po prostu nie kupicie. W sensie normalnie w elektromarkecie czy w jakimś sklepie online polskim. Natomiast ten komputer kupicie. Drugim plusem jest forma komputera dwa w jednym. Oczywiście dla tych osób, którym to odpowiada, czyli po prostu mamy teoretycznie laptopa z klawiaturą i z ekranem dotykowym, ale w razie co możemy zrobić tak No i mamy samego tableta. Samym dużym plusem jest też ten ekran. Nie znalazłem tutaj informacji o pokryciu palety barwnej, ale mm, odwzorowanie kolorów ma naprawdę bardzo dobre, przynajmniej tak jak na moje oko. Zresztą w ogóle jest to matryca I P S, także wiadomo, że ona zawsze oferuje super odwzorowanie barw i świetne, szerokie kąty widzenia. No i dodatkowo jest to matryca w proporcjach szesnaście do dziesięciu, czyli mamy ten ekran nieco większy, nieco wyższy, więcej przestrzeni roboczej. Oczywiście to jest kwestia gustu, czy Wam się taki podoba, czy też nie. No i rozdzielczość jest tu wyższa niż Full H D, bo tysiąc czterysta czterdzieści p. To też jest warte zaznaczenia. No i co? Specyfikacja. To też jest bardzo ważne. Procesor Core i siedem ósmej generacji, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wbudowanej i szesnaście giga ramu. Naprawdę taki sprzęt nadaje się nie tylko do pracy biurowej, ale także do obrabiania zdjęć, nawet jakiejś podstawowej obróbki wideo, jakiejś grafiki. Także tutaj naprawdę no nie będzie z takimi zadaniami problemu. Jest to legitny sprzęt. Warto też zaznaczyć, że są dwa gniazda U S B typu C, więc te najnowsze, te no, już coraz bardziej popularne i co ważne, oba jakby oferują pełną funkcjonalność, bo w, z obu można przesyłać po prostu obraz. To też jest, myślę, że dosyć istotne. Jeszcze jedna mała uwaga co do konstrukcji tego urządzenia. No słuchajcie, ja osobiście zamieniłbym miejscami głośniki z portami, bo te porty, jak widzicie, kiedy się komputer ładuje, no to mogły być po prostu na dole, byłoby to znacznie wygodniejsze, a z kolei kiedy głośniki byłyby u góry, no to kiedy trzymamy ten komputer w trybie tabletu, to byśmy głośników nie zasłaniali rękoma, a w tym przypadku zasłaniamy. No ale z drugiej strony wtedy, gdybyśmy byli podłączeni, to byśmy zasłaniali sobie porty, ale z drugiej strony, jeżeli trzymamy w formie tabletu, to raczej portów nie potrzebujemy. Także cóż, taka mała jeszcze uwaga. Tak jak już wcześniej mówiłem, jest też złącze mini jack do podpięcia słuchawek czy głośników. No i ciekawostka, jest też kamerka zarówno przednia, jak i tylna i jest też dedykowana aplikacja, z której możecie wykonywać właśnie zdjęcia za pomocą przedniej lub tylnej kamerki. Więc taki, taki dodatek, myślę, że niewiele osób będzie pewnie z tego korzystać, w sensie z tej tylnej przynajmniej, ale warto o tym powiedzieć. No i to by było na tyle w tym odcinku. Tak prezentuje się laptop dwa w jednym z Chin, czyli KUU lebook Pro. Naprawdę taka iście francuska ta nazwa, ale ja wam muszę powiedzieć szczerze, że mnie ten komputer, ten sprzęt naprawdę pozytywnie zaskoczył. Znaczy, kiedy przyszedł, to mówiłem, a takie coś pewnie z Chin, pewnie jakaś tam e, wydmuszka Surface'a, natomiast okazało się, że zupełnie jest inaczej, bo pokazało to urządzenie klasę, że faktycznie wykonane jest z dobrej jakości materiałów, no i przede wszystkim, że jest wydajne. Więc czego więcej chcieć? No nie wiem, jeżeli taka forma Wam się podoba sprzętu, właśnie laptop dwa w jednym, no i szukacie mm, po prostu gdzieś tam możliwości zaoszczędzenia jednak troszkę pieniędzy, a nie kupowania tych sprzętów, które są znacznie droższe, no bo dwa razy droższe, zresztą tak jak mówię, Surface jest dwa razy droższy, kosztuje ponad siedem tysięcy od tego urządzenia, a co ciekawe, gdybyście chcieli kupić tablet z Androidem, czyli najnowszego Samsunga Galaxy Tab S osiem Plus do, z doczepianą klawiaturą, to również musicie wydać Prawie sześć tysięcy złotych albo ponad sześć tysięcy złotych w zależności od wersji, czyli również więcej niż na tego laptopa, a tam macie tylko tablet z Androidem teoretycznie. Tutaj jest pełny Windows na normalnym procesorze Intel Core i siedem, nie na procesorze A R M, więc pełnoprawny sprzęt, który odpali wszystkie aplikacje, no i to bardzo atrakcyjnej, wydaje mi się, cenie. Ale co wy sądzicie o takim laptopie? Zdecydowalibyście się na zakup tego typu urządzenia, czyli w tym przypadku akurat laptopa KUU Lebook Pro? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Też dajcie znać, co w ogóle sądzicie o konstrukcjach właśnie takich hybrydowych dwa w jednym z ekranem dotykowym, które też mogą służyć jako po prostu osobny tablet. Czekam na wasze komentarze, a link do ceny tego urządzenia znajdziecie tradycyjnie w opisie pod tym filmem. Jeżeli ten materiał uważacie za przydatny, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go, no i subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. A ja się z wami żegnam. Dzięki serdecznie za uwagę i za poświęcony czas. Mówił do was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa!